Także ja na razie może... O!
Ajajaj, no ale jak ja mam do...
Oho! Ogromne podziękowania dla wszystkich wspierających i specjalne podziękowania dla elitarnego wspierającego. Jeżeli również chcielibyście być wspierającym, mieć bonusy i dostęp do niepublikowanych materiałów, to wszystkiego dowiecie się pod linkiem w opisie. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a ze mną jest Yoshella i Ren.
Hejka!
Czołem?
Tak jest.
<laughs>
E, mam nadzieję, że widzieliście ostatni odcinek, w którym był odcinek Zatrzymanie. Dzisiaj, e, nie, to nie jest wyścig. E, tutaj mamy mapę zamkniętą, mamy mapę, jesteśmy na e, terenie bazy wojskowej i
Ła. Czemu mnie bije?
Mhm.
dzisiaj robimy zatrzymanie e, prezesa, polowanie na prezesa.
Okej.
No nie? E, także ja sobie e, proponuję, że dla każdego pięć minut. E, na razie jest pięć minut dla mnie, próbujcie mnie rozwalić jak najwięcej razy, szybko!
Pięć minut sławy i glory.
Ale samochód ci mam rozwalić?
Nie, mnie! Także ja na razie może... O!
Ajajaj, no ale jak ja mam do was się tam do- dostać teraz?
Oho! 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 Możecie wszystkim rozwalać, strzelać jak najszybciej, jak najwięcej razy, widzowie będą oceniali. Kto najwięcej razy mnie...
Ale dostał pestkę.
Ja szybko muszę zrespić się jak
A ja
No.
najszybciej.
ogólnie wylądowałem o wiele lepiej niż ty, Paweł.
E, ogólnie powiem wam tak, że tu się...
Zrespiłeś się w aucie, czy nie?
Że respimy się w tym samym miejscu na początku, nie? Więc... E...
Dobra, dobrze, że w aucie.
Dobrze, że w aucie, a nie...
Ło!
Ale nie we mnie!
Czy ja ci przebiłem oponę?
Jakby co, ja nie mogę się bronić oczywiście. Jestem bezbronnym panem prezesem.
Panie prezesie, pan jest bezbronny?
Tak? Uhohoho!
O, co to?
Było blisko.
Nie!
Jak, czemu nie przejechałeś tędy?
On porzucił swoje mienie.
Nie!
Mnie nie?
Nie!
Ma, ma, mienie.
Yoshella, nie róbcie tego! Dajcie żyć, kotełek! Pan kotełek... Oj.
O, asysta.
<laughs>
Dobra, to wracam tam.
Oho.
<laughs>
Oho.
Hmm.
No nie, znowu przebi- przebił mi, przebił mi!
Przebity. Niczym... <laughs>
Oho.
Przebity niczym kartka papieru.
Nie! O!
Poddaj się.
Wystaje ci ręka ogólnie, także...
Prezes, panie prezes.
Nic mi nie wystaje! Czekaj, tu nie ma <laughs> przejścia! Nie chcę! No nie, no bez jaj.
Oj, nie ma, panie prezesie. Dobra, wracamy tam na start.
Oszukiści.
Szybko, zniszcz, zniszczymy go na starcie, co nie?
Oszukiści po prostu.
To będzie się tylko odradzał.
Zniszczmy go na starcie.
Ja ci zaraz dam na, zniszczyć na starcie. Pa, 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 pa! Fuch!
Nie, Ren.
Hmm.
<laughs> Ma.
Idź stąd. <laughs>
Dobra. Ej.
O nie! Ja też spadam!
A ja w sumie nie spadłem, tylko się zablokowałem na jakichś rurkach. Teraz, teraz się zablokowałem dopiero.
Oho. Oho.
Uhuhu.
Oho.
Uhuhu.
No nie, Joszel, nie rób tak, nie!
Jednak się wolę odrodzić.
Poczekaj.
Poczekaj.
Poczekaj, nie, Joszel, poczekaj, poczekaj.
Haha.
No i tyle w temacie.
Ja dziękuję, nie czekam.
Nie czekam, dobra, szybko respię się i uciekam. Nie no, masakra, po prostu masakra! E, prezes chce żyć.
A jaki prezes by nie chciał?
No. Ej, no bez jaj, po prostu.
Panie prezesie, proszę się poddać. Rączki do góry.
Co? Nie, nie, dziękuję.
Proszę się poddać. Kocia karma w nagrodę.
Nie, nie, dziękuję. Nie. Nie dziękuję.
Słoik kociej karmy. Skrzynka kociej karmy. Wszystko kociej karmy.
Wow! No i tyle w temacie.
Ale się można
Tyle w temacie,
Mhm.
wyżywać na Pawle teraz.
normalnie.
Ja nie
Można.
No widzę, że się
mogę. <laughs>
Można.
chcecie wyżyć po prostu. Wyżywacie się po prostu na biednym panu kotełku.
Nieprawda. Nieprawda.
Oho.
Ja nic nie wiem. Coś ci tutaj się stało się?
Tu się nie da, tu się nie da. Nie, nie, nic, nic się nie stało, nic się nie dzieje, tu mnie nie ma.
Nic się nie stało się.
Mnie tu nie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, no przestań!
No, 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 no.
O stary, nie, nie. No i tyle.
O kurczę.
No i tyle. Ja tylko patrzę na czas, żeby szybko się zamienić, nie? Żeby była zamiana.
Będziesz mógł się pobawić. I co?
Dobra, dobra.
Mówisz, że Joszelka będzie następna, tak?
Ja ogólnie jestem bez opony cały czas jadę, więc...
E, ja myślę, że tak. Myślę, że następna będzie Joszelka, zdecydowanie. E, także liczcie w ogóle, ile razy e, padłem.
Ja nawet nie mam pojęcia.
O.
Ja cię chyba trzy skasowałem i Joszelka też z trzy.
Ja tu jadę, y, kajś tutaj,
Trochę.
Chyba razem sześć.
tędy.
Razem sześć, czyli suma summarum piętnaście.
Nie wiem. Dużo.
piętnaście razy już.
Dużo. Dużo.
Ej, stary, nawet nie jestem w stanie nigdzie dojechać ani dobiec. O, szybko!
Wracaj.
Gdzie wy jesteście? A tu.
Wracaj tu, prezes.
Nie, nie, nie.
Prezes.
Nie, nie, nie. Baza wojskowa będzie bezpieczna, powiedzieli.
Panie prezesie.
Ale nie.
Panie prezesie, proszę fakturki do podpisania, no.
Ci zaraz dam fakturkę.
<laughs>
Łop.
Hmm.
Hop,
Fakturka! Pa.
hop, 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 hop. Nie, nie, Joszelka, poczekaj! Patrz, da, dogadajmy się.
No nie wierzę.
Wow!
Plamisz, poplamiony jesteś, panie prezesie.
Ej, bez jaj! Bez jaj w ostatnim momencie!
<laughs> Ta przebiega.
Dobra, chyba teraz nie dam rady.
Wiesz co? Ta.
E, dajcie mi wejść, co? <laughs>
A to tam było.
Kartofel.
O nie, no bez jaj. Dobra.
To ja muszę sama siebie.
Dobra.
Aha.
Siebie chcę.
Ona, ona mnie skasowała.
E, czekaj, czekaj.
<laughs>
Jest napisane, że mnie niszczy.
O!
Kończysz ciąg zabójstw.
Może tutaj się uratuję. No wskakuj! Czemu nie możesz wskoczyć? Jesteś upośledzony jakiś? No tak, jesteś!
No, a dlaczego zostawiłeś swoje y, cenne, y, jakże niesamowite y, auteczko?
Prezesowe auto, no.
Nie no, wydaje ci się, nic nie zostawiłem. Po prostu tak sobie tutaj, wiesz.
Yy, ten. Taka sytuacja. <laughs> No dajcie uciec człowiekowi! O, no nie, no bez jaj, tak blisko byłem. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, zamiana. Chyba, tak.
Tak? Ojej.
Także Joszelka, yy, o, zróbmy tak, że wszyscy się zrespią. Zróbcie tam tego, bum bum, czy coś.
Jak y,
O.
Fyjak.
Żeby było, żeby było uczciwie, nie?
zrespienie.
Że wszyscy znowu razem jesteśmy. No nie?
Tak, bardzo uczciwie.
Jak jedna wielka familia.
Dobrze, Joszelka, trzy ry. Dobra.
Szyry?
<laughs>
Szyry?
Tak.
Najgorzej, bo moje autko nie ma dachu.
Czekaj, Pepans, dobrze.
Jak tam twoje opony?
O tak.
Spokojnie.
I chyba z siedem miałeś, panie Pawle, ale... No nie mogę się przebić.
Spokojnie.
Wow!
No poczekaj, Joszelka. O, pa, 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 skoczyła.
Pa, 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 pa,
Pa, pa, pa, pa, pa, pa, pa.
Ale dałbyś mi się podnieść chociaż, co?
pa, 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 pa.
Proszę cię, no, no, no masz, podnieś, dźwignij się. O, zemsta za grobu.
Aha, no to jest właśnie to.
<laughs>
To jest właśnie to. My dajemy mu fory, a on ani trochę.
Jak fory mi dawaliście? Ja...
A on ani trochę forów nie daje.
Fory?
No.
Ty mi fory? O.
Ja tobie fory dawałam.
Ja, ja się nie, ja się nie wtrącam
No chyba nie. No chyba nie.
Ale w co się nie wtrącasz? Nie rozumiem.
w tą, tą dyskusję. Jest zbyt ciekawa.
Joszelka.
Ła, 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 ła.
Wstać! I ona ma fajne auto, muszę ci powiedzieć.
No, ciężko się przebić od tyłu w to auto.
Jest!
<laughs>
Dobra, wracamy.
<laughs> Patrz, jakiś sposób na szybkie wracanie.
Eee, no dobra, okej. Nie, ale ja bym proponował, żeby się nie respili, bo się nie respiliście, jak ja mnie goniliście,
Dobra.
No, nie robiliśmy tak.
nie? No. Proszę się nie respić, bo to będzie nie fair.
No, no. No dobra.
Widzowie napiszą, że to nieuczciwe. No wiem, że to jest nieuczciwe, no ale to...
Ale czemu ona ma szybsze auto?
No właśnie tak sobie, tak sobie wzięła, nie? Pa, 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 skacze!
Tak sobie wziąłem.
Jak gazela!
Wow.
To możecie mnie teraz odwrócić, proszę? Dzięki.
Pa, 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 pa!
Ale jeszcze odwrócić, jeszcze. Odwrócić!
I odwróciło się.
Proszę bardzo. Odwróciłem akcję.
Odwróciło się!
Odwróciłem to akcję.
Tak jest. Joszelka, czekaj, gdzie ty tam, gdzie ty tam jedziesz?
O sto osiemdziesiąt stopni.
Halo, no.
Co to za skróty?
To jest baza wojskowa, nie uciekniesz tam.
No właśnie się zastanawiam, jak to jest.
O, widzę ją. Widzę ją.
Aha. Dobra.
Że mnie widzisz, to nie znaczy, że mi coś zrobisz.
Ła.
Dobra, tutaj ciśniemy, tutaj ten, ten, czekaj, gdzie ty jesteś?
Ła.
Joszelka?
Dobra.
Nie interesuj się, bo dostaniesz kocimiętki.
Jerona, znowu gdzieś, gdzie wy tu jesteście normalnie? Eee, czekaj, czy wy... Co tu się...
Nie wy... Ja przeskoczyłem na drugą stronę mapy ogólnie.
Co tu się... Mówisz?
<laughs> Aha, poza
O!
No ale
bazę.
No, widzisz?
kurde, paruwo.
Widzisz? Czekaj, o, właśnie jedną rzecz tylko zrobię. Bo Joszelka ma fajniejsze, szybsze auto, więc ja wezmę od Joszelki te auto, po pożyczę.
Aha, no tak, mhm, najlepiej.
No bo tutaj stoi, widzę, że nie jest uszkodzony nawet jakoś specjalnie.
Jakoś specjalnie.
No.
O!
Więc ja tutaj, e, Ren, przy, przytrzymaj sobie, weź się zres, bo nie wejdziesz z powrotem.
Prawie wróciłem. Ale ja...
To zamknięty teren.
Ale ja chciałem to stylowo zrobić.
Okej.
Dobra, patrz, Yoshella gdzieś tam jest. Tylko nie strzelaj we mnie, bo ja mam tu...
Tak, jeźdź, je, jeździsz jej autem, spoko, no.
Ja... Tak, tak, jasne.
Pomylę, ja się pomylę przecież.
Papa, jest tu! Czekaj, gdzieś tu jakoś, dajcie mi szczel... O, szczelba. Halo! Joszel!
Mhm.
Polujemy! Polowanko!
Zastanawiam się, jak to mogę się jeszcze...
Dobra. Idę do Joszelki. Joszelka, mam dla ciebie niespodziankę.
Nie, dzięki. Ja nie lubię takich niespodzianek.
Taką fajną. Ty, ale tu rzucasz ten, tu, tu mnie też możesz. Ostrożnie, panie, ostrożnie z tym.
Ryzyko
No nie?
trzeba podjąć, no panie Paweł.
Jest! Ładnie weszło. Ładnie weszło, dobra.
Co za paruwa.
Co? O co ci chodzi?
No ty dobrze wiesz, o co mi chodzi.
Czekaj, ja wezmę specjalnie ciężki rewolwer wezmę.
O co, o co, o co, ale mnie zatrzymało, spowolniło mnie.
Ja lubię się bawić. Z prezesem, prezeską.
Czym?
Z prezeską.
Nowe. Aha.
Pa. Albo dobra, jednak nie. Rewolwer marynarki. Pyk.
No weź się uspokój, bo ci oddam.
Czekaj. Spokojnie. Oho. Dobrze.
Uspokój się, bo ci oddam.
Jedziemy, jedziemy.
Bombardujesz! Oh yeah! Oh yeah! <laughs>
Dobra, czekaj, gdzie tu? Ojej, ojej, pa, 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 je, tu je, tu je. Pa, gdzie?
No nie.
Spokojnie, spokojnie. Przebij opony, opony przebić najważniejsze. To jest zawsze priorytet.
Ja chcę celowo bombardować.
O! Nie, mój się też pali!
No i git. No i git.
W sumie, w sumie nie mój, ale...
Tak ma być.
Dobra, muszę się zrespić. Okej, i myślę, że chyba zmiana, co?
Już?
Tak patrz, tak patrząc na czas.
No, wydaje mi się, że no...
No zobacz, jak ten czas leci szybko.
No, prawie, że tak.
No, dobra, trzymajcie efeczkę.
Nie mam drugiego monitora. Jeszcze.
Joszelka, trzymaj efeczkę.
Nieprawda, nie będę trzymać.
Trzymaj efeczkę, dobra. I Ren, uwaga, na ry, uwaga, ry.
Nie.
Ja cały czas mrugam, stary.
Widzę. Ry, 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 ry.
Aha, to się zaczęło. To się zaczęło, widzę.
Co tam?
To się zaczęło. To mi te opony od razu przebił.
<laughs>
To ja chyba byłam jakimś cudem.
e, nie wiem, ja też strzelam po oponach. Mówię, nie, no to wiesz, tak.
Chamstwo.
Ale ja rewolwerem. Ja nawet nie, nie wiedziałam, że to
Chamstwo.
Nie, no proszę cię, nie ma czasu na jakieś rewolwery.
działa w ten sposób.
Tu trzeba szybko działać.
Chamstwo. Chamstwo.
Jakie co?
Nielegalne.
Stać! O, potknął się.
Potknął się.
No nie? Chyba, chyba upadł.
No, aha. Aha, X D, X D, aha.
Chyba zemdlał, chyba zemdlał z wrażenia.
Chyba trochę tak.
Dobra, teraz wam pokażę.
Mówisz?
Pokaż, na co cię stać.
Na wszystko.
Ale tylko raz.
Ale tylko jeden raz.
Halo, panie Ren!
Nie, nie dosięgacie mnie swoimi kulkami.
Mam niespodziankę. Mówisz?
Jesteś pewien?
Tak?
Jeszcze.
Jeszcze. <laughs> O, jak mu wyrwałem drzwi.
<laughs>
O, pobawimy się. Chodź tu, tak. <laughs> Prosto w śmietnik. <laughs> O.
<laughs>
To była szybka akcja. Chodź, Joszelka.
Też
Dobra, to teraz
Idziemy.
tak myślę.
tam was nie ma.
Idziemy na niego. Idziemy.
Idziemy?
Idziemy, jedziemy.
Dobra.
Rozjedźmy go. Mam ochotę rozsmarować prezesa Rena.
Dobra, rozjedźmy go. Z Renany, z prezesem.
Jestem prezesem w sumie. W sumie fajnie.
No tak, no bo to jest ten polowanie na prezesa.
Ła!
A.
Teraz dam radę, czy nie dam rady?
Hmm, poczekaj.
Ha, ha, ha.
Chyba nie.
Chyba jednak nie.
Ale fajna zabawa.
<laughs> Fajna, nie?
Zaiste. Zaiste, powiadam wam, bawię się dobrze.
Czujesz? Yy, czujesz to, co ja czułem na... Joszelka, naprawdę?
Co? Ja nic nie zrobiłam.
No Joszelka, no... Joszelka cię wyrąbała, napisane było.
Nic nie zrobiłam.
No jak nic było?
Wyrąbała go.
No wzięła i zrobiła boom, nie? Po prostu. Mówię, no nie. To tak to nie. Tak to się nie będziemy bawić, no nie? Dobra.
Ej, no ta chatka.
Ren, gdzie ty jesteś?
Nie mam jej.
Halo?
Nie istnieje. Matrix mnie wyzywa.
E... Okej, Joszelka odstrzeliła.
Ta co się wyżywa chyba.
Dobrze.
<laughs> Ja się nie ruszyłam, po prostu się...
No, ona nawet nic już nie mówi, rozumiesz?
Nie no, o to chodzi właśnie. W tym
Ja...
Ona nawet nic nie mówi.
odcinku chodzi o to, żeby się wyżyć po prostu na znajomych, przyjaciołach i w ogóle.
No to jest właśnie taki odcinek.
Ona nawet się nic nie mówi.
Nic nawet już nie mówicie.
Dokładnie, to jest właśnie to.
Dobra, dobra.
Gdzie tam lecisz? Halo?
Okej. Chyba coś przeleciałem, ale luz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Przepraszam, bo on się trochę zaciął.
Zróbmy to dobrze.
On się trochę zaciął.
Poczekaj, weźmy może... O, rewolwer. Pomogę ci.
<laughs>
<laughs>
Fajne, nie?
Bardzo fajne, no mi się
No, bardzo mi się to podoba.
Dobra, ja myślę, że ogólnie przedłużymy mu trochę zabawę.
podoba. Podoba.
Aha.
A, to konkretnie mi, tak? Dobrze.
Tak, no bo to jest mega fajne, muszę...
Czyli nie mi, ale Renowi.
No tak, no.
Tacy mili jesteście, no
Dla mnie
No dobra, w sumie to nam,
ja
to wredny był
nam zabawa się
nie wiem.
wczoraj.
przedłuża. Ren! Ej, jak fajnie szybko wysiadłem. Ren, wiesz co, powiem ci coś, czekaj. E...
<laughs> Odbił się ode mnie.
Wezmę nóż.
Nie.
E, Okej, Joszelka, e, zrobiłaś mi krzywdę, wiesz?
O? Jak ten granat się tutaj ro-, o, co?
Przepraszam.
Ten granat poleciał tu na górę, wybuchł, a mi się nic nie stało.
No. Hmm. No cóż. Bywa i tak. O, czekaj, w sumie wiesz co, ja zrobimy jedną rzecz.
Ale unik.
O, hop.
Ale nie ma tak.
<laughs>
Nie ma tak. Gdzie się ryjesz?
Dostałaś, nie dostałaś, bo co?
O, czekaj, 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 czekaj.
Bo zrobiłaś unik, ale <laughs> o co ci chodzi?
Nie. No.
O co ci nagle chodzi teraz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Oho. Ren? Gdzie tam jesteś? Proszę się pokazać. Proszę się pokazać. Co to? Co to było?
Nie ma go.
Czemu się pokazać na chwilę tylko? Na dłużej proszę się pokazać.
Jutro. Pogadamy o tym.
Jutro?
<laughs>
A. <laughs> Pogadamy o to później.
Jak ze snajperki.
Normalnie!
Wyszedł z samochodu.
Snajpa! Dobra, moi drodzy, ja myślę, że tym symbolicznym akcentem będziemy kończyć ten odcinek.
Tak? No nie wiem.
Eee, tak?
Ła.
Jak myślicie? Tak?
<laughs> Ren, jak się bawisz?
Czekaj, czekaj!
Ja? Bardzo dobrze.
Czekaj, czekaj! Chodź tu, czekaj!
Ale teraz zacznę wam oddawać.
Ej, no Ren, chodź tutaj. To jest nie fair.
Teraz się
To jest
Jak to tak?
kończę.
nieuczciwe. To jest nieuczciwe z waszej strony.
Wszystko jest uczciwe, gdy jest uczciwe.
Tak? No dobrze.
No dobra, ewentualnie.
Gdy uczciwy robi nieuczciwe rzeczy. O, tutaj jest jakaś skocznia, muszę to zrobić.
Także na koniec odcinka jeszcze dalej, myślę.
Na koniec odcinka jeszcze dalej?
Tak.
Okej, no dobra, no tym, tym, tym symbolicznym akcentem, dokładnie, można skończyć ten odcineczek.
Czyli poza bazę. Dobra. To trzymajcie się, hejos!
Pa, pa, do następnego.
A.
O? Ren, śpisz?
Dobra. Nie? Ja zatrzymywałem nagrywanie, jadę sobie daleko teraz, tam porobić coś.
<laughs>
Patrz, jak pływam.
Poczekaj, poczekaj! Poczekaj, poczekaj!
Teraz
Dzięki, że zostałeś do końca. Przy okazji zapraszam cię na poprzedni odcinek, jeżeli nie widziałeś. No tutaj. Wystarczy kliknąć.